Cześć, witajcie, z tej strony Sordin, a to jest druga część specjalu na 1000 widzów. Wiem, że wielu z was czekało na jakiś konkurs, ale póki co to nie mam za bardzo czego dać na ten konkurs, nie mam pomysłu, jak miałoby to wszystko wyglądać. Konkurs będzie w trzeciej części, jakoś coś wymyślę, bo póki co naprawdę nie mam ani funduszy, ani nic na ten konkurs. Będzie na pewno w trzeciej części, miał być w drugiej, wiem, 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 nie musicie mnie tutaj pisać, wiem. Lecz stwierdziłem, że już jak mam robić tak długo te specjale i tak dalej, to już wolę to przestawić jakoś tak, żeby teraz był ten specjal, co teraz jest, a tamten na trzecią część. Dobra, do rzeczy. Postanowiłem, że zrobię funny moment dla widzów. Zapytacie, na czym to ma polegać? Pewnie. Otóż piszcie w komentarzach coś typu ja chcę być funny moment albo coś na podobę. Ja potem wybiorę jakieś śmieszne momenty z waszych filmów i wstawię to do funny moments. Czyli no zrobię takie dla was, nie takie osobne funny moment, czyli że dla jednej osoby całe funny moments i tak dalej, jak robię to Purpose'owi albo coś takiego. Tylko po prostu zrobię takie funny moments z was wszystkich, typu nie wiem, jest sobie Andrzej, Maciek, Stefan, no i was tam połączę i tak dalej i będziecie funny moments na moim kanale, nie? Będziecie mieli hech ten fame i tak dalej, nie wiem, jakby to tam nazywacie. I będziecie mogli wystąpić i tak dalej. Dobra. Szczerze mówiąc, by było na tyle. Chyba wszystko wiecie, dobrze wszystko wytłumaczyłem, chyba tak. Wszystko powinniście wiedzieć. Dobra, jeszcze raz wam to skrócę, wysyłajcie film, piszcie komentarze o treści, nie wiem, chcę być funny moment i tak dalej, musicie mieć jakieś filmy i tak dalej. I o, możecie jakimś sucharem zajechać. O, no suchar, jakiś fajny, taki śmieszny suchar, to też was dodam w jakimś fajnym momencie. Ale taki musi naprawdę, taki suchy suchar, naprawdę taki normalnie, aż mi wysuszy, kurde, no, pranie normalnie, tak mi, ten, dobra. <laughs> To by było na tyle. Trzymajcie się, piszcie te komentarze. No i do następnego. Wyczekujcie specjalu, no, trzeciej części specjalu. Myślę, że się pojawi jakoś w miarę szybko. Myślę, że jakoś, nie wiem, dam radę to zrobić ten specjal jeszcze przed tym, jak wbiję 2000 widzów. Muszę dać radę, no bo jak to tak? Nie no, dobra. No to trzymajcie się, to na tyle. Cześć.